Cześć, Iza i Szymon, witamy ponownie, tym razem w kwaterze szampiona. Jest to bardzo stary szampion, który charakteryzuje się słabym wzrostem i obfitym zawiązaniem co roku. I ta kwatera wymaga mocniejszego przerzedzenia. I co tu byś, Szymon, polecił?
W tym sadzie warto było zastosować nawożenie tiosiarczanem amonu w postaci produktu Sterkosul, którym skutkiem ubocznym zastosowania tego będzie poparzenie kwiatków, kwiatków, a zatem no, przerzedzenie po prostu.
I jaki jest optymalny termin do wykonania zabiegu?
Termin wydaje się być już teraz optymalny, bo gdy wstrząkniemy naszymi kwiatkami, pierwsze płatki już spadają, możemy poczekać tam jeszcze z dzień, dwa dla bezpieczeństwa, żeby nam więcej tych kwiatków zawiązało, ale termin wydaje się już optymalny być teraz. Aczkolwiek, tak jak tutaj przy takim nadmiernym, długim kwitnieniu, późne kwiaty mam jeszcze pozamykane, będziemy musieli poczekać z drugim jeszcze zabiegiem na otwarcie i wykonać dwa zabiegi. Tutaj trzeba będzie zrobić dwa zabiegi.
A jakie są optymalne warunki do zastosowania tego preparatu?
Tutaj warunki będą zupełnie inaczej, inne niż w przypadku Diramidu, Dirabelu, ponieważ wykonujemy zabieg na suchy liść. Tego dnia nie może nam padać deszcz. Robimy małą dawkę cieczy między trzysta a pięćset litrów. Nie możemy tutaj uzyskać efektu tak zwanego ściekania cieczy roboczej.
Okej, a co gdy e, obawiamy się przymrozków i jednak e, sadownik boi się, że to trochę za wcześnie, e, żeby zrobić zabieg?
Możemy zrobić e, przerzedzanie troszeczkę w inny sposób e, preparatem Dirabel. Będzie to troszeczkę późniejsze przerzedzanie, będziemy już widzieć zawiązanie. Jest to moment, w którym drzewa nam przekwitną. zero przecinek dwadzieścia cztery na hektar. Tutaj stosujemy większą ilość wody, między siedemset a tysiąc litrów. Oczywiście niezbędny do tego będzie dobry zwilżacz, czyli Adimel. No i temperatura dwadzieścia do dwudziestu czterech stopni. Z obserwacji naszych sadowników zaprzyjaźnionych wiemy też, że podniesienie dawki też skutkuje mocniejszym przerzedzaniem. Do dawki nawet do zero przecinek cztery na hektar.
Szymon, a pamiętam, jak mówiłeś mi jeszcze o tym, e, że Dirabel można dodawać do benzyloadeniny e, jako... E,
Wzmocnienie przerzedzania.
tak.
Tak, oczywiście można to dodawać, ale to będzie dotyczyło zawiązków między dwanaście a osiemnaście milimetrów, a o tym myślę, że za około dwa tygodnie.
Zapraszamy do kolejnych filmów. Zapraszamy do kolejnych filmów z waszym ulubionym duetem.